To przygotowanie koncertu to nie jest jakaś czarna magia. To wszystko jest fizyka, matematyka, tylko trzeba doskonale wiedzieć, co się robi, jak to wszystko działa. I cała praca zaczyna się dużo wcześniej niż dzisiaj, czy tak jak w przypadku tej imprezy przyjechaliśmy tu już wczoraj zamontować to, co tutaj widzimy. Ale to nie zaczyna się właśnie tutaj na polu, tylko w moim przypadku praca zaczyna się w domu od przygotowania projektu tego nagłośnienia, odpowiedniego do terenu, który musimy nagłośnić, odpowiedniego do ilości ludzi, która weźmie udział w imprezie. A potem przechodzimy do pracy montażowej już na miejscu samej imprezy, w dniu imprezy albo dzień przed. Taka kwestia montażowa to jest około paru godzin, zależy oczywiście to od rozmiaru imprezy, wielkości ekipy, ale można przyjąć, że 3 do 5 godzin w przypadku tych większych imprez to już jest czas, w którym można większość takich wydarzeń przygotować. A potem, kiedy już wszystko jest, jak widać, powieszone, postawione, ustawione tak jak trzeba, to wtedy jeszcze przychodzi czas na moją część pracy, realizatora dźwięku, czyli na strojenie systemu, na dopasowanie proporcji pomiędzy poszczególnymi elementami systemu. To ja pracę zaczynałem w klubie na nieco mniejszych wydarzeniach, ale też pojawiały się tam wtedy momenty stresowe, kiedy przyjeżdżały gwiazdy, bardziej znane zespoły i było wiadomo, że wszystko musi się zgadzać, nie ma miejsca na żadne błędy. Co oczywiście, że pojawiał się stres, ale jeżeli ma się wiedzę i trochę doświadczenia, no to nawet w sytuacjach stresowych można sobie spokojnie, bez problemu poradzić. A przy takich większych imprezach, no to oczywiście też był to taki kolejny krok. I oczywiście też były to sytuacje stresowe, ale zawsze ryzyko wszelkich błędów można zminimalizować odpowiednim przygotowaniem. Jak w funkcji realizatora dźwięku, to nie było dużo takich wielkich imprez w moim wykonaniu. Nie wiem, czy to będzie w ogóle 10, czy jeszcze nawet nie. Dużo więcej pracowałem na scenie, tak jak koledzy, których tam widzimy, jako technik. Tam dużo takich szlifów zbierałem, a przejście na funkcję realizatora było taką naturalną koleją rzeczy. Natomiast mam dużo większe doświadczenie, jeśli chodzi o realizację właśnie w klubie, nieco mniejszych wydarzeń. To jest takie doświadczenie, na jakim bazuję, będąc teraz tutaj. To na pewno To, co mogę polecić, to szukać praktyki najwcześniej jak się da, bo wiedza ze studiów oczywiście jest przydatna. Ja sam te studia kończyłem i zaczynałem je bez jakiegokolwiek doświadczenia. Wszystkiego się uczyłem na studiach, ale też właśnie potem w pracy. I to, co wyniesiemy ze studiów, to jest tylko taki fundament, ale bez wprawy, bez po prostu przygotowania praktycznego to daleko się nie zajedzie. Trzeba najlepiej jak najwcześniej szukać tej praktyki i rozwijać się już w takich faktycznych umiejętnościach, a nie tylko w teorii.